Jestem w stałym kontakcie i spotykam się na miłych i sympatycznych spotkaniach z właścicielkami przedszkoli i poruszyliśmy ostatnio dwa tematy. Pierwszy, panie właścicielki przedszkoli postulują, żeby dotacje otrzymywały do 20 każdego miesiąca. Dlaczego? Ponieważ to im ułatwia realizację różnych płatności związanych z ZUS-em, kosztami pracy itd., itd. W naszej uchwale niestety nie ma zapisu do 20 każdego miesiąca i wydział może uznaniowo przekazywać lub nie. Chcę to uporządkować. Nowelizacja uchwały w marcu do 20 każdego miesiąca. Porozumiałem się z panem burmistrzem Ryszardem Szybajło, do 15 każdego miesiąca przychodzi nam informacja z wzorca, czyli z przedszkola Jacek i Agatka, i ten postulat spełnimy. Druga kwestia to jest kwestia brakujących 8 zł. Już wyjaśniam, o co chodzi. Tutaj muszę, przepraszam, że to tak edukacyjnie, ale to jest istotne. Startuje nowy rok budżetowy. Dotacje na styczeń my przekazujemy na podstawie planu finansowego przedszkola Jacek i Agatka. Dopiero dotacje za luty przekazujemy na podstawie wykonanego wydatku w styczniu. I tak się dzieje miesiąc po miesiącu. Nadchodzi grudzień i w grudniu przekazujemy dotacje na podstawie rzeczywistego wydatku w listopadzie. Jeżeli ten rzeczywisty wydatek w grudniu będzie taki jak w listopadzie, to nie ma różnic. Natomiast tutaj panie właścicielki przedszkoli odkryły, że w sprawozdaniu RB Człuchowa było nie 394 zł na jedno dziecko średnio miesięcznie, tylko było 402 zł, bo w grudniu akurat koszt przedszkola Jacek i Agatka był troszeczkę wyższy niż w listopadzie. W związku z tym istnieje potrzeba wyrównania dla chojnickich przedszkoli tych 8 zł na jedno dziecko w skali całego tego naszego finansowania comiesięcznego. To nie jest wielka kwota, bo to jest kwota, szacujemy, ponad 100 tysięcy złotych. I oczywiście zadeklarowałem, że z prędkością światła, jak tylko można, te pieniążki przekażemy, bo one się należą. Bo one się należą i bardzo dobrze, że panie właścicielki to zauważyły, czego pewnie urząd nie chciał zauważać, no ale uczciwość nakazuje, że i to podziękowałem za to i te 8 zł na jedno dziecko dodatkowo za rok 2015 przekażemy.
A jak wygląda spłata tych zaszłości dla przedszkoli? Czy one się odbywają w jakichś ratach comiesięcznych? Czy...
Nasze porozumienia, które zawarliśmy, określają zasady. Te zasady, przypomnę, są takie. Płacimy 75% opłaty stałej od rodziców, płacimy 75% żywności, płacimy połowę integracji, to jest to, co wynegocjowałem, dzięki czemu Per saldo płacimy po 6 latach mniej niż byśmy płacili na bieżąco i płacimy odsetki w wysokości 4,5%. I całą tą kwotę policzoną na dane przedszkole płacimy w ten sposób, że po podpisaniu porozumienia od razu połowa gotówką, a połowa jest rozłożona na równe raty w roku budżetowym 2016. Tak, 2016. I to jest wszystko. Z wszystkimi przedszkolami już się porozumieliśmy, nawet z punktami przedszkolnymi. Kończymy negocjacje z przedszkolem pani Elżbiety Stankiewicz.
Mhm. Czyli ile to jest razem przedszkoli, które trzeba spłacić?
No w Chojnicach, z tego co wiem, to jest 5 przedszkoli niepublicznych, plus Teddy, plus Smyk, 7-8 placówek.
I one wszystkie dostają pieniądze za to.
Oczywiście. Tak ustawodawca nam doprecyzował definicję wydatków bieżących, a potem ją zmienił na taką, jaką my podkreślaliśmy przez te wszystkie lata. Ja do dzisiaj z tym nie umiem się pogodzić, no ale co zrobić?
Ale czy wszystkie z tych przedszkoli poszły do sądu?
Nie, nie. Do sądu poszły tylko dwa przedszkola.
Mhm.
Przedszkole pani Stankiel i przedszkole pani Szmaglińskiej. I się porozumiewamy, że przedszkole, jak Państwo wiecie, pani Stankiel uzyskało wyrok, pani Szmaglińskiej było przed wyrokiem, inne nie poszły. Wtedy, no, powtarzam historię, którą znacie. Negocjowałem z przedszkolem pani Przybylak i pani Szonszor, dogadaliśmy się, dołączyła się pani Wardacka i pani Szmaglińska. Pani Stankiel poszła innym trybem negocjacyjnym, ale warunki negocjacji są takie same, tak? Natomiast przedszkole Skrzaty też dostaje, no bo ten wzorzec funkcjonował od września. Przedszkole Skrzaty dostaje wyrównanie za wrzesień 2012, wrzesień 2013, jeden rok, a inne przedszkola, punkty przedszkolne przyszły, podpisaliśmy porozumienie i je realizujemy bez żadnego problemu.
Czyli wszyscy dostają, że tak powiem, równo, tak?
Wszyscy równo, poza przedszkolem, w którym jeszcze negocjujemy naszą relację, czyli panią Elżbietą Stankiel. Jak to będzie wyglądało, trudno mi powiedzieć, tak?
To jaka suma właściwie wyszła, bo tu teraz doszły te punkty przedszkolne i to pamiętam pan łącznie, bo
No właśnie.
Nie jestem w tej chwili...
rozmawialiśmy o tych 5 przedszkolach na początku, a teraz jeszcze dochodzą skrzaty i punkty przedszkolne.
To znaczy, panie Michale, to jest tak. Skrzatą to się tak samo należy, jak innym przedszkolom, nie?
Nie, ale mi chodzi o to, że te wyliczenia wtedy...
Tak. Ja nie umiem powiedzieć na dzisiaj, ale sądzę, że to jest kwota około między 6 a 7 milionów złotych, tak?
W ogóle czy na ten rok?
A nie, w ogóle.
Mhm.
Realizacja całego procederu. Natomiast ja się mogę zobowiązać i wyliczyć, bo to w moim interesie, ile to by było, gdybyśmy płacili całą integrację i nie byłoby odsetek, a ile to nam wyszło, płacąc połowę integracji i odsetki 4,5%. Z moich wyliczeń wynika, co jeszcze raz podkreślam, że w związku z tym, że zapłaciliśmy post factum, jednak wydaliśmy mniej pieniędzy, bo no, u nas toporne było to, że oprócz tej opłaty stałej i żywności, no, należała się, zgodnie z interpretacją sądów, integracja, której, podkreślam, w ogóle w tych przedszkolach nie było.
Tak, rozumiemy. Integracja była w jednym przedszkolu, ale ustawodawca i sądy każą płacić za integrację, chociaż jej nie ma. Ja tego nie rozumiem do dzisiaj i pewnie nie zrozumiem.